Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind.
Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna fall back down now. Alright, I'm taking on, take it on me, take it on me, mm, baby. Alright, I ever ask, ever ask, are you gonna, you gonna be my lover tonight? I take you with, take you with me, take you with me. Mm.
Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, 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 never mind. Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, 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 never mind.
Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. Well, if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby, never mind, never mind, never mind, never mind. Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna, I ain't gonna stop right now, no. Alright, I take it on, take it on me, take it on me, ooh, baby. Alright, I ever ask, ever ask, do you wanna, do you wanna see my fire tonight? Take it with, take it with me, take it with me.
Cześć wszystkim! Przedstawiamy Wam tubę sportu, która składa się z trzech pięter. Na pierwszym piętrze mamy basen, bar, wrotkowisko i kino.
Na kolejnych dwóch piętrach znajdziemy trzy boiska. Pierwsze boisko jest to boisko od siatkówki, drugie od quidditcha, a trzecie od piłki nożnej. Zaś na ostatnim piętrze znajdziemy strefę relaksu oraz siłownię.
Jest to idealny projekt dla osób lubiących sport.
Cześć wszystkim! Stoimy właśnie obok pracowni Z P, która miała na celu e, przypominać szafkę z szufladami, ale wygląda <laughs> trochę jak piec. Więc zostańmy przy tym, że to jest piec. W pierwszej szufladce znajdują się ubranka dla lalek. Niżej zaprezentowane jest nasze ala kino. W ostatniej szufladce mamy wszystko, <laughs> wszystko tak naprawdę. Wszystko, wszystkie produkty, których użyliśmy do realizacji właśnie tego naszego projektu. I tutaj oczywiście mamy nasz, nasze logo, logo tej działalności, dla której właśnie stworzyliśmy nasz projekt.
Więc tak, nasz projekt przedstawia żywego Facebooka. Składa się z pięciu pięter, na, naj, na najniższym znajduje się recepcja i mnóstwo profili, na które można zareagować, na przykład lajkiem lub superką. Na kolejnym y, z pięter znajduje się strefa kulinarna, stół, można y, zdobyć nowe przepisy lub coś ugotować z innymi. Na kolejnym z pięter znajdują się książki, tak jakby biblioteka, gdzie można poczytać, ym, dowiedzieć się czegoś nowego lub zdobyć korepetycje. Na kolejnym jest strefa zielona, strefa relaksu, gdzie można odpocząć, wyciszyć się, a na samej górze znajduje się strefa gier, gdzie można zapoznać nowe osoby, pograć, rozweselić się.
Możemy poleżeć sobie na pufach, y, pograć sobie w Twistera. Wykąpać się w takim mini basenie, a nawet pograć sobie w golfa. E, ogólnie można tu po tym wszystkim dobrze się bawić.
Można pograć w klasy i posłuchać muzyki.
Wykonałyśmy projekt, który dotyczy przestrzeni muzycznej. Jest to pokój muzyczny, gdzie są, tak, jest scena, jest studio nagrań, bar i oraz aleja gwiazd. Mamy także, wykonaliśmy instrumenty. E, ogólnie ma to zastosowanie takie, że e,
Tuba sportu podoba Ci się najbardziej?
E, można w niej miło spędzić czas, jak i zrelaksować się od nauki.
Okej, która z gier mm, Ciebie by naj, e, interesowała najbardziej?
E, moim zdaniem najbardziej chyba zainteresowało mnie pływanie oraz e, gra w piłkę nożną,
Aha.
Naszym wspólnym zdaniem możemy połączyć każdy element z jednej strefy i stworzyć jeden oddzielny pokój.
w którym spędzimy bardzo miło czas, jakże i zrelaksujemy się.